Zawsze myślałam, że kawa to moje jedyne wyjście. Bez niej czułam, że nie wystartuję rano. W dodatku, mając niskie ciśnienie, wierzyłam, że to mój lekarz na wszystko. Ale z czasem zauważyłam, że coś nie gra. Rano kawa niby pomagała, ale tylko na chwilę. W południe czułam się senna, ociężała. Mój brzuch dziwnie reagował na śniadanie. Wszystko wydawało się takie nijakie. Czy to tylko kawa? Czy może problem był głębszy? Stop! To był moment, kiedy zaczęłam pytać siebie, czy ja naprawdę potrzebuję tej kawy? Czy może robię sobie nią więcej szkody niż pożytku? Wtedy wpadłam na coś, co zmieniło moje poranki na zawsze. Probiotyczne smoothie. Nie od razu, ale już po pięciu dniach poczułam różnicę. Mój brzuch zaczął działać lekko, energia nie znikała, a sytość utrzymywała się aż do południa. To był moment przełomowy. Probiotyczne smoothie, które zaczęłam robić rano, nie tylko poprawiło moje samopoczucie, ale dało mi lekkość i zdrową energię na cały dzień. Dziś nie wyobrażam sobie poranka bez tej zdrowej rutyny. Szukasz czegoś, co da Ci energię bez skutków ubocznych? Spróbuj przepisu na probiotyczne smoothie. Napisz w komentarzu szukam, a podzielę się z Tobą swoim ulubionym połączeniem.